Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zapodam Wam montaż haka do Audi A sześć C pięć, gdzie ciężko w ogóle to znaleźć na Allegro, na kurde YouTubie. I co zauważyłem, e, wszyscy posiadacze Audi A sześć, Passat B pięć, e, prawdopodobnie jest ta sama zasada, w te same miejsca mocujące. Nie mam, nie jestem pewien, czy będzie pasował hak od Audi A sześć do Passata, bo czy są te same wymiary, ale no nie zmierzyłem. Dobra. E, Jedziemy z koksem. Haczyk nowy od producenta. Pięknie wszystko pasuje, wszystkie śruby, wszyściutko, wtyczka, kabel. Tak to wygląda. Odkręcacie starą belkę. Jak kupicie używany hak, to już macie śruby, cztery śruby do waszego używanego haka, a wchodzą sześć. Taką belkę wywalacie i ładujemy hak do środka. Zobaczcie. Tu dwie śruby są w tamte miejsca od belki. Tu jest zaślepka. Ta śruba przechodzi na wylot i od dołu macie nakrętkę, nie? Tak samo jest z tej strony. Podłączenie jest proste, bajecznie. Podłączam na takie szybko złączki, bez lutowania. Wkładacie dwa kabelki z kombinerkami, zamykacie. A tak to wygląda już po podłączeniu. Całą instrukcję, wszystko macie od producenta. Zobaczcie. Czekajcie, o. Wszystko pięknie, co, jak. Zobaczcie, do ilu aut pasuje hak. Dostajecie podłączenie instalacji. Bajecznie proste, nie idzie się pomylić. Wszystko już działa. Tak to wygląda. Tutaj tylko na prawą lampę musiałem sobie puścić dwa kabelki do kierunkowskazu. Widać? Nie widać? Jest tutaj. Przy okazji zobaczycie sobie, jak mam też podłączony czujnik parkowania, nie? Czujnik parkowania, jakby ktoś zakładał, prosta sprawa. Podłączacie go do czerwony do żarówki od wstecznego, czarny masa. Zaraz wam pokażę, jak, jak się zakłada. Tu się je montuje. To trochę do haka jednak trzeba było wyciąć, ale delikatnie. No. I te kabelki.
Puszczamy tak. Ja tędy puściłem. Tu ten wywietrznik, główny kabel od haka, a z tej strony puszczamy sobie, widać? Z tej strony puścimy sobie kabelki od czujników. Hak musiałem opuścić, żeby zderzak włożyć. A, zderzak. Zderzak jest przykręcony na tutaj po trzy śrubki. Dwie tutaj i dwie pod lampą. Pokażę Wam jeszcze ten zderzaku. To jest mocowanie zderzaka, nie? Lewa strona. Dwie, trzy i dwie przy kole. Tak to wygląda. Przy okazji zobaczycie, jak zderzak od tyłu. O. No. Sorki za, za ten bałagan, bo to wszystko mi się mieści tutaj, więc tyle miejsca jest. Tu jest mniej, bo tu jest subwooferek. Więc żeby wyjąć ten cały bajer styropianowy, to trzeba zdjąć przynajmniej jeden boczek. Ale boczki jest tragedia, więc go rozcięłem na środku i idzie ładnie wyjąć. Więc montaż jest bajecznie prosty. Nie bójcie się, ja już to składam do kupy. Instalacja już jest podłączona, sprawdziłem, wszystko działa. A czym? Czymś takim, słuchajcie. Tu podpinamy do masy. O. I tym sobie sprawdzamy, nie? Dotykacie do gniazda, światełko świeci, jest. I tak podłączyłem. A, producenta jakbyście chcieli. Proszę. Tu macie producenta, możecie do niego zadzwonić, na pewno coś do waszego znajdzie. osiemdziesiąt pięć nacisku i dwie tony ponad uciągu. Fajne, fa-, fajne, fajne ten. Fajne parametry ma. No, hak mnie kosztował z przesyłką z kurierem trzysta trzydzieści złotych. trzysta trzydzieści mój montaż. Passat B pięć będzie to samo. Widzicie? Dobra, zabieram się do składania. Trzymajcie się.